Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek kończący tydzień, to już chyba trzecia niedziela z rzędu, kiedy nagrywam taki film. Dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki za 30 zł. Tak jak widzicie, mam tutaj 4 zdrapki za 5 zł. Jest to Przypływ kasy, Plaster miodu, Big Love i Askier oraz jedna zdrapka za 10, perły, rubiny. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie wyglądała, jak z pasą będzie, bo pamiętam, że te ostatnie drapingi niedzielne nie były zbyt <laughs> szczęśliwe. Czy to będzie do 3 razy sztuka? Oby nie, oby nie. Dobrze, może wezmę Askier. Tutaj jest drapeczka. Szukam trzech takich samych symboli. Mam jakieś winogrona. No dobrze, na razie będę drapać środkowy, bo obok się nie chcą. O, to ważne, żeby zacząć. O, proszę. Ale niestety, bo tutaj muszą być 3. Tutaj mam worek, tu jest mafina, tu jest moneta. No tak, właściwie już nie muszę trzeciego drapać. Słońce, flaming, tu jest arbuz, safe, moneta, cytryna. Zdrapka jest pusta. Przypływ kasy. Szukam 34, 22, 28 i 23. A mam 32, 33, 24, same oboki, 2, 3, tu jest 30. O, muszla i ta muszla jest warta 5 zł. Bo jeżeli wydrapię muszlę, to wygrywam przypisaną do niej kwotę.
35. Druga muszla jest warta również 5 zł. I mam 21, czyli tutaj, dobra, później zdrapię ten kod, bo widzę, że nieciekawie idzie. W tej zdrapeczce wydrapałam 10 zł. No to fajnie, że nie będzie zera. <laughs> Dobra, plaster miodu. Czy tam pszczółki coś przyniosą? Tęcza, plik i plik. Muszą być dwa, trzy takie same. Tutaj nie ma. Plik, gwiazda, plaster, safe i gwiazda. Z się zdrapało. Tu mam kwiaty, plaster, złoto, tęcza, koniczyna i drzewo. O, niestety. No dobra, będzie główna wygrana. Bank, bank, ul i złoto, koniczyna, dwie koniczyny, w bonusie mamy wiśnie. Zdrapka jest pusta. Big Love. Szukam 14, 29, 34 i 26. O, mam 21, 23, 31, 34. Jest trafione. 17, 11, 14, drugie trafienie. 13, 18. O, i trzecie trafienie. Słuchajcie, zobaczcie, jaka fajna zdrapeczka. Dobrze, szybko jeszcze sprawdzam. 21 nie było, 23 nie było, 31 nie było, 34 było. Tu jest 5, 17 nie, 11 nie, 14 było. Tu jest 5, 13 nie, 18 i 34. O, dwie dychy. No pięknie. Czyli zła passa <laughs> odeszła. Dobrze, że nie ma do 3 razy sztuka. Bardzo się cieszę, bo już myślałam, że naprawdę będzie kiepsko.
Ale to jest jakoś fajnie, że jak się wygrywa, wiecie, bo to motywuje, bo jak jest dłuższy czas nic i nic i nic, tak zniechęca, naprawdę. Kupujcie tę zdrapkę, słuchajcie, ona jest stara, bardzo. Nie wiem, ja ją rzadko kupuję, a jak się dobrze drapie, <laughs> to jest też duży plus, słuchajcie. Próbuję znaleźć. O, jest, bo to jest stara, tutaj nie ma tego kodu kreskowego. No dobrze. Pięknie. I ostatnia zdrapka, perły rubiny. Jestem, słuchajcie, w tym momencie na 0. Jak perły rubiny coś dadzą, no to będzie plusik. Fajnie by było. Szukam 14, 18. Ale coś dzisiaj chyba słabo widać. Jakaś taka mgła jest. 14, 18, 34, 28 i 36. A mam 19, 15, 31, 21, 37, 23, 11, 13, 32, 17, 27, 12, 24, 29, 22, 39, 16, 35, 26 i 33. Niestety rubiny nic. Dobra, kontrolnych nie ma. O, jest tu jakiś X.
Kochani, podsumowanie takie jest, że jestem na zero, tak jak już wcześniej mówiłam, bo ta zdrapka jest pusta, ta jest pusta i ta jest pusta, ale dwie przyniosły wygraną. Patrzcie, Big Love to jest, tutaj mam 14, tu jest 34 dwa razy, to mam 20 zł, tu jest 20 i tu mam 10, bo mam dwie muszle. Czyli mam 30 zł łącznie, a za zdrapki zapłaciłam 30, jestem na zero. I bardzo się cieszę, ponieważ ostatnie drapingi, te niedzielne, tam pierwszy to chyba był w ogóle 0. No. Znaczy zero wydrapane, zero wydrapane. Nie, że na zero wyszłam, tylko zero wydrapane, czyli na minusie byłam, już nie pamiętam jakim. Drugi też był niezbyt ciekawy. Jakiś tam, coś tam było chyba, ale też był minus. Natomiast tutaj jestem na zero, czyli dalej jestem w grze, można powiedzieć. Kończę ten tydzień. Muszę w końcu kupić te zdrapki za złotówkę, szczególnie tą koniczynę, która była w tym tygodniu. No i co, zapraszam Was do następnego odcinka. Piszcie komentarze, kochani. Lajkujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam dobrego przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, pa!